Zazwyczaj wyjmujemy silnik samochodu, by wymienić go na inny z powodu chociażby zatarcia jednostki bądź w celu generalnego remontu silnika. Silnik w zależności od modelu wyciągamy ze skrzynią biegów, jak i bez. Tak samo możemy silnik wyciągnąć dołem bądź górą, używając przy tym żurawia warsztatowego. Przed wyjęciem silnika należy odłączyć akumulator, usunąć płyn chłodniczy, jak i olej silnikowy. Trzeba również zdemontować wszystkie elementy, które mogą utrudniać to zadanie. Odłączyć należy wszystkie przewody chłodnicy wraz z chłodnicą. Oraz można zdemontować cały osprzęt niezbędny do wyciągnięcia samego silnika, jak alternator, rozrusznik, kolektory dolotowe i wylotowe, filtr powietrza, jak i pompę wody. Gdy silnik mamy już na stojaku do silnika, pierwszą operacją będzie dokładne umycie silnika przystosowanymi do tego preparatami. Kolejnym krokiem jest zdjęcie pokrywy zaworów. Dokładnemu sprawdzeniu jej stanowi. Uszczelkę z pokrywy zaworów należy wymienić na nową.